Z tej strony adminki waszego najbardziej ulubionego fanpage'a Maja.
Nini.
Chciałam raz zacząć filmik, raz w życiu mogę.
No dawaj, zacznij.
No, zaczęłam już. Jeszcze raz mam zacząć?
A już zaczęła.
No.
Nie, już nie. Słuchajcie.
Dzisiaj mamy filmik, który jest odpowiedzią na znowuż wasze zapytanie, dlatego że my lubimy naszych obserwatorów i naszych widzów i wychodzimy z wami do was, to znaczy z sercem na ręku.
Torów.
Tutaj mamy serce. <laughs> Więc dzisiaj robimy filmik na temat, który nam podsunął użytkownik.
Zaraz sprawdzę, jak on ma na imię, chyba Szymon, o ile się nie mylę.
A, okej.
W ogóle macie dodatkowy powód, żeby nas obserwować, więc wiecie, chcecie i macie. Po prostu mówicie, o czym mamy nagrać i nagrałem filmik.
Dokładnie.
Ci obywatele Gruzji wierzą w jakieś przesądy, zabobony? Jeśli tak, to jakie i czy są podobne do Pol?
Tak.
Szymon, tak, dobrze pamiętałem. Dzięki Szymonowi za pytanie.
Dzięki. W ogóle to jest bardzo fajny temat. Jak mi Maja powiedziała, że takie pytanie się podsunęło, to się ucieszyłam, bo właściwie Gruzini są bardzo aktywni, jeżeli chodzi o wiarę w różne dziwne rzeczy.
Tak. I to jest, it doesn't make sense. Wiecie, to nie ma, dlaczego nie, to nie ma sensu? Bo z jednej strony Gruzini są bardzo wierzący, niby jak ksiądz to co powie i w ogóle jak Kościół prawosławny to co powie, to już tak musi być, ale z drugiej strony jak Kościół prawosławny mówi, że nie warto wierzyć w takie rzeczy, to wtedy Kościół nie ma nic do gadania.
Tak. Tak. Dokładnie tak, dokładnie tak. Gruzini wierzą w rzeczy, które przez Kościół są potępiane i w ogóle, ale co z tego?
Nic.
Nic z tego. Opowiemy Wam o niektórych takich, ale też musicie zdawać sobie sprawę, że są takie rzeczy, które są bardziej takie uniwersalne i że są takie wierzenia, w które może w Polsce też ludzie kiedyś wierzyli albo cały czas wierzą i to mamy oczywiście jakby podobne, wspólne rzeczy, ale to są takie mega dziwne, które są tylko w Gruzji.
Może najbardziej popularny moim zdaniem to jest los. Wierzą, że jest w los.
Tak.
Wierzą, że jak człowiek się urodził, to już wiadomo, więc żadne staranie człowieka już nie ma sensu, bo z góry już wiadomo, Bóg ci, ktoś, jakaś tam siła nadzwyczajna już tak, już zdecydowała o nas.
Po prostu jest napisane wszystko.
Więc nawet to są takie, że jeżeli masz umrzeć w wypadku samochodowym, to nie ma po co zapiąć pasów, nie ma po co, nie wiem, zachować podstawowe zasady bezpieczeństwa i tak dalej.
Tak. Bo to się stanie po prostu. To, co ma się stać, to się stanie.
Stanie, tak.
Tak się mówi po gruzińsku. Ogólnie trzeba powiedzieć o tym złym oku, bo to jest bardzo popularne w Gruzji.
Tak.
Wiecie, w Polsce pewnie też, ale u nas zdecydowanie bardziej.
W Polsce też jest.
I to jest coś takiego, że Nie wiem, jak po polsku poprawnie powiedzieć, że na kogoś może spaść złe oko, coś takiego. Wiecie, taka klątwa, że człowiek będzie miał potem problemy w życiu, jakieś niepowodzenia i tak dalej.
Pewnie tak. Mhm.
I w Gruzji był bardzo popularny taki talizman, można tak to nazwać. Wiecie, taki kamyk niebieski, w środku było czarne oko rzeczywiście i takie coś często ludzie nosili albo na przykład dzieciom przypinali do ubranka czy tam do wózka.
Albo do domu, gdzieś tam w domach zawsze było.
Tak, albo w domu wisiało, tak jest. I to był, wiecie, taki talizman, który miał chronić od tego złego oka, tak, żeby to złe oko nie spadło na tą rodzinę, czy na dziecko, czy na tego człowieka i tak dalej. I ogólnie to nie jest taka typowo gruzińska tradycja, bo to jest w muzułmańskich krajach bardzo często spotykane. W Turcji, ja myślę, że do nas to z Turcji przyszło, tak mi się wydaje.
To od nas pewnie przyszło, bo Wadżary to jest, ja myślałam, że wszędzie w Gruzji tak, przecież Wadżary to jest podstawa w ogóle każdego domu.
No, <laughs> no,
<laughs>
no. <laughs> Na wschodzie to nie jest aż taka podstawa, ale no w latach 90., kiedy byłam dzieckiem, to bardziej to widać było najczęściej na wózkach dziecięcych i dzieci miały to przypięte. A teraz jakoś to zaniknęło. No może nie w Adżarii, ale tutaj na 100%. Ale wiecie co, byłam w Grecji i tam wszędzie sprzedają takie talizmany, na każdym kroku. To można kupić jako bransoletkę, jako kolczyki, jako majtki, nie wiem, wszystko, naprawdę. <laughs> Zakładasz i jesteś bezpieczny.
Majtki.
<laughs> Więc no.
No. Jeszcze jedną rzecz mogę dodać odnośnie tego złego oka.
Ale proszę bardzo.
Są ludzie, którzy wierzą, że niektórzy mają taką złą energetykę i złe oko, tak?
Tak.
Na przykład mam sąsiadkę, to jest matka mojej koleżanki i bardzo się cieszę, że ona nie rozumie po polsku, ona nigdy tego filmiku nie zobaczy.
Tak.
W każdym razie ja i moja koleżanka się przyjaźniliśmy, to było parę dziewczyn i moja jedna koleżanka mówiła, że bardzo nie lubi chodzić do nich do domu, bo matka tej naszej koleżanki zawsze mówiła tak, że ale na przykład, ale schudłaś, tak? I ona mówiła, że skoro ona powiedziała, że schudła, zaraz na pewno przytyje. Na przykład albo masz fajną skórę i ona mówiła, że zawsze zaraz coś tam wyjdzie na twarzy, różne rzeczy, więc ona wierzyła, że ona ma właśnie taką złą energetykę, więc to, co ona mówi, tak, w złe oko rzucaje, to co ona mówi na odwrót, jakby by się sprawdziło, tylko to, co mówiła, że dobrego, na pewno byłoby coś potem złego.
Złe oko rzucała. Są tacy ludzie. No. Ale naprawdę są tacy ludzie.
Ale dobrze, że nie obejrzy tego.
No. Z takich rzeczy, które są, no wiecie, nie wiem, pewnie wy też takie coś macie. Nie można brać ślubu w maju. Szczerze mówiąc, ja...
To też, no w Polsce też.
Tak, właśnie z tego co wiemy, że w Polsce też macie coś takiego. Z tego, co wyczytałyśmy, to jest bardziej słowiańska tradycja i do nas pewnie przyszła, wiecie, od naszego północnego sąsiada, więc do dzisiaj u nas to jest uważane za, nie wiem, coś.
I faktycznie w maju nie ma. I w ogóle jak mi oprowadzam wycieczki, jak kiedyś oprowadzałaś, już zapomniałaś, jak to było.
Ja już nie pamiętam, jak to było.
A biorąc pod uwagę te ostatnie wydarzenia, ale faktycznie w maju nikogo nie było i nagle 1 czerwca Śluby wszędzie.
Śluby.
Jeżeli wtedy jest albo piątek, czy u nas śluby to czwartek, piątek, sobota i niedziela najbardziej popularne dni.
No.
Niekoniecznie weekend. Piątek też i czwartek może być jak najbardziej.
Tak.
Więc po prostu było mnóstwo zawsze tego.
Tak, dokładnie.
I wszyscy robili zdjęcie z parą młodą.
Taki już los pary młodej w turystycznych cerkwiach, co zrobić.
No, mekule.
Mekule to jest bardzo fajne.
To jest bardzo gruzińska.
To jest bardzo gruzińskie. Ja nie wiem, czy to można nazwać, to jest jakiś zabobon, nie wiem właściwie, ale to jest bardziej taka tradycja, z której jest związane też zabobon <laughs> pewien, bo mekule, my kiedyś dawno, dawno temu, w ogóle to był pierwszy rok,
Jest. To początki na YouTubie.
początki naszej działalności, opowiadałyśmy o tym, jak się świętuje Nowy Rok w Gruzji i też o tradycjach związanych z Nowym Rokiem, ale pewnie tego nie pamiętacie, więc można powtórzyć. Jest taka tradycja w Gruzji, że 1 stycznia, czyli pierwszego dnia Nowego Roku, ktoś musi przyjść do domu. Pierwsza osoba, która przyjdzie do waszego domu, która jakby przekroczy próg waszego domu, to jest mekle. I mekle najlepiej, żeby to była jakaś osoba zaufana, miła i dobra, taką, którą lubicie, bo mówi się tak, że ta osoba, jaka jest ta osoba, taki będzie jakby cały rok. Ta osoba musi wam przynieść coś dobrego.
Tak. Zależy od tego człowieka właśnie. I ten człowiek zawsze, ta osoba musi przynieść
Zależy od człowieka, tak. Cukierki.
cukierki, czekolady, jakieś takie rzeczy, pieniądz też może być.
Tak. I rzucić tak, wchodząc
I bardzo ważne jest, przekracza próg, właśnie musi być prawa noga. I to jest w ogóle bardzo ważne.
prawą nogą. Tak. Tak.
W Gruzji to prawa noga czy lewa noga, jak na przykład ktoś wstaje rano z łóżka, musi jakby prawą nogą to zrobić, bo inaczej dzień będzie taki stracony, beznadziejny.
Tak. Tak. Tak, dokładnie.
I tak samo mekule, właśnie pierwsza noga to najpierw prawa i dopiero potem.
Tak. I też właśnie o mekle mówią, że na przykład ten mekle miał dobrą nogę,
Tak.
czyli był udany rok, tak? I właśnie
Tak, albo o kimś mówią, jakaś dana osoba jest znana, że ogólnie ma dobrą nogę.
tak.
Tak samo jak ja w mojej rodzinie, wszyscy uważają, że ja mam dobrą nogę i ja zawsze jestem mekule.
<laughs> Właśnie czytałam o tym i tym się różni wschodnia Gruzja od zachodniej, wiesz? Bo we wschodniej Gruzji mekle nie może być członek rodziny, nie może być człowiek, który mieszka w domu.
Tak?
Musi być ktoś z zewnątrz, tak. Teraz ja byłam ostatnio i super rok. <laughs> Gratuluję. Nie będę więcej, przepraszam, świat, przepraszam.
<laughs> Nigdy tego nie robimy.
No, więc mekle to jest coś takiego, ale ogólnie też w ogóle to pojęcie dobrej nogi, jak Maja powiedziała, to w ogóle to nie tylko mekle, a ogólnie o ludziach też można powiedzieć, że ktoś ma dobrą nogę, ktoś dobrze wchodzi do domu, a ktoś nie.
Wiesz, że w Adżarii mekule niekoniecznie jest dziewczyna?
A i moja rodzina widocznie była jakoś bardzo wyzwolona i bardzo doceniała prawa kobiet, tak.
Musi być facet? Tak?
No moja sąsiadka na przykład w Batumi nigdy tam nie. Zawsze uważano, że facet musi być mekule, a nie dziewczyna.
O, nie, tutaj nie ma czegoś takiego. Może być. Najlepiej, żeby dziecko było. Oj, przepraszam.
No.
<laughs> Najlepiej, żeby było dziecko, tak u nas jest mówione.
Albo pies, wiesz, na przykład w domu u mojego wujka zawsze pies był mekule.
Pies?
Tak.
Może mojego...
Bo los psa jest takie powiedzenie, tak, że psy mają bardzo dobry los.
Tak.
I to jest kolejny absurd, bo jak popatrzymy, w jakim stanie są tak zwierzęta, jak są traktowane zwierzęta, szczególnie psy, to niby nic dobrego, ale jednak los psa, to o bardzo szczęśliwym człowieku mówią, że ma los psa.
To nic dobrego. No tak. Nasz kraj to same kontrowersje. Jeszcze coś takiego jest związane ze świętowaniem urodzin. Mianowicie jest takie wierzenie, że nie można świętować roczek, kiedy dziecko ma rok, nie robi się urodzin i jeszcze jak ktoś ma 40 lat.
Mhm.
40 urodziny to się nie świętuje.
Tak? Tego nie słyszałam.
Tak, się nie świętuje, przynajmniej we wschodniej części Gruzji.
Bo chodzi o to, to pewnie, to wiem, z czym jest związane, że nie świętują roczek, bo jak na przykład osoba umiera, wtedy jest roczek bardzo ważny, wtedy świętują jakby ten dzień.
Z czym?
Jak mija pierwszy rok, tak.
Aha, okej, to zostawię.
I tak samo po 40 dniach też idą na cmentarz, więc
Okej. Może, tak, może. W każdym razie u nas tak jest we wschodniej części Gruzji. Czy widzicie, jakie to jest Tak, to jest...
w zachodniej, właśnie widzicie, ja pierwsza raz słyszę, że jak ktoś ma 40 lat, nie świętują.
Tak, nie świętuje się. W ogóle to jest bardzo dziwne, wiecie, bo to jest taki mały kraj i za każdym razem, kiedy rozmawiamy ze sobą, to odkrywamy jakieś nowe rzeczy.
Ale rok jak najbardziej, słyszałam, że roczek.
Naprawdę, nowe jakieś potrawy, które robią w różnych częściach.
Dzięki mnie oni nie odkrywa Adżarię.
Boże, Adżaria to
Stan umysłu.
jest coś innego, naprawdę. No.
Ach,
Co jeszcze?
wrona.
Wrona. Tak, jak wrona kracze, sprawdzałyśmy to słowo, to jest zły znak.
Co wrona ma wspólnego? Kraczenie wrony to jest tak, bardzo zły znak.
Jak krążą nad domem i kraczą, to lepiej uciekać.
Bardzo zły. I w ogóle wrona też uważają, że wrona żyje przez 300 lat.
Tak, taki mistyczny ptak to jest.
Bardzo mistycznie, nie wiem dlaczego tak.
A nie żyje tak naprawdę 300 lat.
Absolutnie. <laughs> Tak samo szybko umiera, jak może jakiś, nie wiem dokładnie w sumie ile lat żyje.
Może żyje dłużej niż na przykład inny jakiś ptak, dlatego ludzie tak myśleli.
Może, ale kto żył przez 300 lat, żeby sprawdzić, <laughs> żeby sprawdzić to.
Ale to nie jest program o biologii.
Ale jeszcze powiedzenie, tak, nie będziemy zabłysnąć naszą wiedzą, bo nasza wiedza jest prawie zerowa, przynajmniej moja.
No. Nie, bo nie mamy. O ptakach ja też nic nie kojarzę, nic w ogóle.
Tak. I wiesz co, jest jeszcze powiedzenie biała wrona.
Tak.
Osoba, która się wyróżnia, to biała wrona.
Tak. Ale chyba wy też macie takie powiedzenie, ale nie jestem pewna.
Bardzo możliwe.
Piszcie w komentarzach.
Pępowina. Co pępowina ma?
Boże, to jest... Tak, to jest bardzo dziwne.
Teraz się dowiedziałaś?
Mogę... Tak, teraz się dowiedziałam. Mogę to przyznać, bo ja jestem ogólnie, wiecie, jak czegoś nie wiem, to mówię, że nie wiem. Dzisiaj się dowiedziałam w ogóle o tym, to jest mega dziwna tradycja, Maja, opowiedz.
Chodzi o to, że pępowinę trzeba schować w książkę na przykład. Jeżeli chcemy, żeby dziecko lubiło czytać, tak, to pępowinę schowamy w książkę. Albo wymyślamy coś takiego, taką dziedzinę, co dla nas jest taka priorytetowa, tak? Jak na przykład chcemy, żeby nasze dziecko było lekarzem, to trzeba iść do szpitala i gdzieś tam schować tą pępowinę. Ja słyszałam autentyczne historie, gdzie ludzie jakieś takie podobne cuda robiły, że gdzieś tam zostawiali w gabinecie u lekarza albo gdzieś, tylko dlatego, żeby dziecko miało takie zainteresowanie.
Albo <laughs> jeśli chcesz, żeby dziecko było lekarzem, możesz po prostu zostawić cię w szpitalu pępowinę, gdzie się urodził. <laughs> Odpukać po drewnie, na drewnie, bo to wy też to macie.
Tak. Tak, ale chodzi o niepomalowane.
Tak, u was się mówi, że nie pomalowane.
Malowane jakoś tak.
Tak, czyli musi być po prostu świeże drzewo.
Tak, drzewo, tak po prostu.
<laughs> A każde drewno jest pomalowane. U nas może być dowolne drewno, może być stół, tak, cokolwiek.
Tak, jak najbardziej.
Tak, cokolwiek. To też tak jest. Jeszcze coś, co mamy wspólnego, to jest siedzenie na rogu stołu, bo u nas się mówi, że jeżeli dziewczyna będzie siedzieć na rogu, tak się mówi, tak na rogu.
Facet chyba też. Czy to dotyczy tylko dziewczyn?
Chyba tylko dziewczyn dotyczy, ale nie jestem pewna. W każdym razie u nas się mówi, że jeżeli siedzisz na rogu, to nie wyjdzie za mąż przez 7 lat.
7 lat, słuchajcie.
A z tego, co słyszałam, w Polsce jest tak, że w ogóle nie wyjdzie za mąż, więc kurde, <laughs> <laughs> co to za okrutność.
To lepiej już w Gruzji usiądźcie. O.
Tak, i lustro. Trzeba o tym powiedzieć.
Tak, lustro jest takie mistyczne w każdej kulturze.
W każdej, tak, tak, tak.
Chyba Gruzja nie jest wyjątkiem. Co się dzieje? Jak nie wolno w domu trzymać rozbitego lustra.
Tak, w ogóle jak się zbije lustro, to jest bardzo zły znak.
Tak, bardzo zły znak, Boże.
Nie wiem, co wtedy trzeba robić, ale wyrzucić najlepiej to lustro jak najdalej.
Chyba coś był jakiś sposób, nie tak, na pewno jest, ale najlepiej wyrzucić i w ogóle najlepiej, żeby w domu nie trzymać czegoś takiego.
Będzie jakiś rytuał. No.
Tak samo jak na przykład jakieś tam różne talerze albo tak, jak coś jest rozbite, to nie jest tak, że na szczęście albo coś podobnego, od razu trzeba wszystko wyrzucić.
Tak, tak. Tak, tak, dokładnie. Jakieś szkło albo... Właśnie. To gdzieś się mówi, że jak coś się zbiło, to na szczęście jest.
W Polsce tak mówią.
A u nas nie ma szczęścia, <laughs> jak coś się zbije.
Nie.
To jest zły znak. W ogóle jeżeli naczynie jest zbite albo coś, szkło jakieś, to lepiej tego nie trzymać w domu. Tak się mówi przynajmniej.
Mhm, tak. I jeszcze jest jedna rzecz, jeżeli chodzi o lustra, jak człowiek umiera w domu. Bo jak wiecie, jak człowiek umiera w domu, to ciało tego człowieka jest trzymane w domu. Kiedyś nagrało się przecudowny filmik.
Tak. Cmentarza.
Tak, jak poszliśmy na tak.
Na grobie mojego dziadka i babci patrzą na mnie z nieba i mam nadzieję, że są dumni.
No, w każdym razie tam dokładnie opowiadamy, jakie są tradycje, ale w każdym razie ciało trzymamy w domu, ludzie przychodzą i składają kondolencje i chodzą i takie, wiesz, przez parę dni.
<clears throat> Tak, tak, tak. Tak.
W każdym razie wtedy trzeba, nie może być lustro, jakby wtedy wierzą, że dusza człowieka jest w domu.
Tak.
Jeżeli wejdzie w lustro, stamtąd już nie wyjdzie, <laughs> nie ma drogi powrotnej i w ten sposób dusza nie trafi do nieba.
W lustro. Tak, jak powiedziałeś to głośno, to brzmi bardzo dziwnie. I dlatego, tak, i dlatego właśnie jak jest ten proces, kiedy jakby ludzie przychodzą pożegnać się z tą osobą, to wszystkie lustra są jakby zasłaniane czymś białym najlepiej, prześcieradłami albo coś takiego.
Ale tak to... Tak, czymś białym najlepiej, no.
I to faktycznie jest coś takiego, co do dzisiaj jest praktykowane wszędzie, bo dużo jest takich starych takich zabobonów, które już zanikają powoli, ale to jest coś, co chyba cały czas jest w Gruzji, tak mi się wydaje przynajmniej.
Mhm. No to akurat cały czas.
Słuchajcie, jest coś takiego, że nie można dawać w prezencie chusteczek do nosa, ale takich nie papierowych, tylko takich, wiecie, staromodnych i mydła.
No.
Przynajmniej u nas tak się mówi, że mydła też.
Ja też odnośnie mydła też pierwsza słyszałam, ale chusteczki jak najbardziej.
A jak... No. Tak. I jak się daje taki prezent, to trzeba razem z takim prezentem dać jakiś pieniążek. Jakiś...
Nie z prezent, tylko osoba, która utrzymuje ten prezent, musi dać.
Tak?
Tak, o to chodzi.
Tak, faktycznie, przepraszam, tak. Nie, sama nie zrozumiałam, co powiedziałam. Tak, one, jakieś drobne, nie?
Tak, no 5 setry przynajmniej, tak, żeby jakby ta osoba kupiła.
Tak, tak. Tak.
To nie została sobie tylko odkupić.
Tak, odkupić jakby. Tak, dokładnie. Być może dać też więcej, nie ma problemu. <laughs>
No, ale chusteczki to tania rzecz.
Tak.
I w ogóle nikt nie daje, tak? To jest bardzo takie niefajne, jak ktoś daje komuś w prezencie.
Tak.
W ogóle jak chodziłam do szkoły, zmarła w wypadku samochodowym koleżanka z klasy.
No.
To było bardzo, bardzo wiele lat temu.
O jest.
I właśnie potem opowiadały, że bo ona jechała gdzieś tam na wakacje do wioski i przed podróżą ona dała swojej matce chusteczkę. Po prostu w prezencie. I potem po prostu wszyscy opowiadali o tym, że przez to doszło do takiej tragedii.
O kurde. I właśnie ostatnio jak byłam na Eurotripie, wtedy kiedy można było jeszcze wyjeżdżać, <laughs> pamiętacie te czasy? I przywiozłam mojej koleżance z Grecji mydełko. Było takie fajne, ręcznie robione mydło oliwkowe, takie było super fajne. I dałam to mydło i tak ona powiedziała, o Boże, muszę ci teraz dać jakieś pieniądze. Ja tak myślę.
Tak? Chyba w Polsce nie ma, bo ja ostatnio dostałam w prezencie mydło z Bułgarii. Moja koleżanka przywiozła, pozdrawiam.
Tak, to ja w ogóle, no ja to też w ogóle nie zwracałam na to uwagi i ona faktycznie mi dała tam jakieś drobne, więc jesteśmy uratowane. <laughs> Wow. Słuchajcie, coś, co jest bardzo ważne w Gruzji, w ogóle trzeba to powiedzieć, to są horoskopy, znaki zodiaku i wszystko, co jest z tym związane. To jest też oczywiście zabobon, tak? I żaden kościół, ani katolicki, ani prawosławny tego nie toleruje, nie akceptuje, nie uznaje za jakąś naukę czy tam coś tam, ale w Gruzji to jest bardzo popularne. Ogólnie, wiecie, jak zbliża się nowy rok, tak? Bo jakby te znaki zodiaku jakby też są według nie tylko miesięcy, tylko lat, tak? Każdy rok ma tam jakiś tam znak.
Tak.
Jak się zbliża nowy rok, Ludzie przygotowują się w taki sposób, że sprawdzają, jaki rok nadchodzi, tak?
Tak, jakiś czas temu było rok świni.
Tak, rok świni. I można kupić.
Teraz mamy rok myszy.
Tak?
Chyba tak.
Czy tego większego, jak to się nazywa po polsku?
A może wirtcha? W sensie...
Wirtcha, tak? <laughs> Chyba to jest wirtcha. Szczur.
Szczur, nie jaszczur, <laughs> tylko szczur.
Szczur. <laughs> Tak, teraz jest rok szczura chyba.
No.
I właśnie jak się zbliża nowy rok jakby i pojawiają się różne, wiecie, takie rzeczy związane ze świętem, to zawsze ludzie kupują sobie albo jakieś kalendarze, albo jakieś takie breloczki małe, symbole jakby tego nadchodzącego roku i to wiesz, albo na choince wisi, albo gdzieś tam.
Tak.
I to jest dziwne, bo ja na przykład tego nie widziałam za bardzo w Polsce, nawet jeżeli ludzie czytają horoskopy, czy tam wierzą częściowo w to, to nie widziałam, żeby ktoś kupował pluszaki, na przykład jakieś zabawki, wiecie, u nas to jest po prostu obowiązkowe.
A u nas to jest, wiecie.
Albo też ludzie sprawdzają na przykład, jak nie wiem, jak był ten rok świni, to wiesz, sprawdzali, co ma być na stole no, świątecznym, w sensie, czy ma być tam mięso, wieprzowina, czy coś.
Tak. Oj, teraz mi się przypomniało, że moja mama kupiła specjalnie słonecznik, coś takiego, takie podobne rzeczy.
Tak, tak, że bo szczur.
Bo wiesz, szczur lubi takie rzeczy.
Tak, tak. To jest bardzo dziwne, wiecie. Ale jakoś tak jest, nie?
A jak ty się urodziłaś, to był rok jaki? 80.
Żmii, wąż, żmija chyba się mówi po polsku.
Tak. A co lubi wąż?
Zabijać ludzi. <laughs> Krew.
A ja w 92 był tego, małpy.
A co lubi małpa?
Banany.
Banan. Lubisz banan?
Banany? Tak mówią, nie wiem, nie sprawdzałam.
Ale czy ty lubisz?
Czy ja lubię?
Tak.
Nie.
To się nie sprawdza.
A ty lubisz zabijać ludzi? <laughs>
Bardzo. To jest moje hobby. Dobra, dobra.
To się powtarza, jak wiecie, co 12 lat, więc to jest nawet dobra inwestycja. Raz kupisz i 12 lat czekasz i potem znowu masz.
Tak, <laughs> dokładnie tak.
Jak swędzi ręka lewa, to też jest ważne.
Tak.
Jak na przykład lewa ręka swędzi, to znaczy, że to oznacza wydawanie pieniędzy, ale nie w ten sposób, w jakiś sposób,
Po prostu jak...
na przykład kupicie taką rzecz, której tak naprawdę nie potrzebujecie, ale przepłacacie albo za coś takiego.
Tak, albo tak, no, bez celu żadnego, w sensie bez konkretnego celu wydajecie. Ale też jest coś takiego, że jak oko mruga jakby, to znaczy
Mhm. Też zależy prawe ci lewe oko.
tak, bo jak
Lewe to zły znak.
zły znak, a jak prawe, to będzie pieniądz, coś takiego jest, tak.
Tak. Och, tak, jakoś tak. Tak samo chyba jak swędzi ci prawa ręka też znaczy, że dostaniesz, a tu jakby dostaniesz, a tu...
Tak. Tak.
<laughs>
Bo zawsze prawa jest jakaś dobra strona, nie? A lewa to jest negatywna, zawsze tak jest.
Tak.
I tak jest z uszami, jak jakby gorące masz uszy, to znaczy ktoś obgaduje cię.
To znaczy, że ktoś mówi. No.
Wiedzieliście o tym? Kurde, ile rzeczy przypomniałyśmy sobie bez tych notatek. Masakra.
Wróżenie po kawie, kolejny temat, który jest bardzo popularny i w latach 90., wtedy kiedy był kryzys wielki, bardzo dużo osób w ten sposób zarabiało na życie.
Tak, tak. Ludzie zarabiają. Dokładnie, no. Dokładnie. Moja mama miała koleżankę, która, wiecie, tak na zamówienie chodziła do ludzi i oni tam pili kawę i ona potem wróżyła po fusach.
Fajnie, nie? Idziesz do człowieka, pijesz kawę, do tego jakieś ciasteczko też będzie i za to dostajesz hajs.
Jeszcze ci płacą. Tak.
I w ogóle, jak wiecie, w Batumi, bo w innych częściach Tbilisi to nie jest popularny aż tak bardzo ta turecka kawa, bo w Batumi można powiedzieć że praktycznie tylko i wyłącznie tą turecką kawę pijemy i to ma takie fusy i tam bardzo łatwo jakieś tam różne rzeczy odczytać, tak?
Nie, nie.
Jak na przykład ktoś pije Nescafe albo takie siki.
No. Ale a potem w ogóle się nie wróży.
Nie da właśnie.
Nie, fizycznie się nie da.
Więc w Batumi to było bardzo popularne, ale naprawdę bardzo, bardzo. Pamiętam, jak moja mama na przykład z ciocią coś tam wróżyły sobie.
Kurde, piękne czasy. No i wiecie co, ostatni temat możemy jeszcze poruszyć, to jest w Gruzji są jakby wróżki, takie usługi wróżek i to są przeróżne usługi, zaczynając właśnie tym wróżeniem po kawie, to kończąc takimi tematami, że na przykład rzucanie klątwy na kogoś, typu nie wiem, ktoś komuś się nie podoba i stwierdził, że zrobi mu jakąś złą rzecz i idzie do wróżki i ta wróżka mówi: przynieś mi <laughs> włosy tego człowieka.
Jak, Mhm. I tak, i są, właśnie tak, właśnie potrzebują jakąś tam albo ubranie, najlepiej ponoć włosy, bo włosy też taka rzecz, tak, gdzie że teoretycznie nie można wyrzucić, nie można komuś oddać, bo to energetyki część jakby naszej, więc trzeba i paznokcie jeszcze.
Tak. Włosy, tak, tak. Tak. Tak, to włosy też jest. Mhm, dokładnie.
A, jeszcze nie wolno ścinać paznokci w nocy.
Paznokcie też. Tak.
Też jest taki, u nas jest tak, bo to jak człowiek umiera, wtedy w nocy jakby przygotowują i dlatego między innymi wtedy obcinają paznokcie i dlatego nie można.
No, to o tym też nie słyszałam, ale coś takiego jest. Okej, ma sens.
Jeszcze nocą nie można wyrzucić śmieci.
Tak, <laughs> tak, o tym słyszałam. Wiecie co, za każdym takim zabobonem stoi pewnie jakiś przypadek, jakaś przykra sytuacja, więc tak.
Tak, ale to rzucenie klątwy jest bardzo ciekawe, więc możemy więcej o tym opowiadać, tak?
Tak.
Jak na przykład chcemy, żeby dana osoba zmarła, przygotowujemy jakoś tam albo lalkę, albo coś w tym stylu z włosami i gdzieś tam chowamy, tam gdzie jest cmentarz, albo nie daj Boże, jak ktoś umiera, jeżeli uda nam się, żeby razem z tym człowiekiem pochować to wszystko, to już oznacza 100% gwarancję.
Tak, tak.
Tak. Albo też, wiecie, są takie usługi dotyczące różnych miłosnych spraw. Typu na przykład, nie wiem, mąż ma kochankę, tak?
Tak.
I żona idzie do wróżki i mówi, o, że pomóż mi, że coś tam, żeby mąż wrócił do rodziny i tak dalej, tak? I ta wróżka przygotowuje jakiś eliksir, <laughs> coś takiego i mówi, że daj mężowi co?
Wiesz co? Wiesz, co było popularne, że jak na przykład czasami jak facet tak źle się zachowuje, ktoś mówi, że dał do jedzenia mózg osiołka. Wiristwini aczama, tak? To nie wiem, ale właśnie mózg osiołka, ale dosłownie tak mózg osiołka, uważa się, że to jest sposób na przywrócenie każdego faceta.
Faktycznie. Męża, tak? Tak.
Nie, nie tylko faceta.
A faceta ogólnie.
<laughs> Ogólnie. Albo każda żona może być przekonana, że jeżeli facet ma kochankę, ta kochanka dała do jedzenia. <laughs>
Tak. Faktycznie tak. Boże, jakie to dziwne. No, ale wiecie, albo na przykład odwrotnie, nie?
Mega dziwne.
Jakaś kobieta jest zakochana w mężczyźnie, który ma żonę, to ona go wyprowadza z tej rodziny <laughs> i robi mu tak zwane dziado.
Tak. Ej.
Dziado to jest taka klątwa, ale też nie do końca. To jest takie słówko, które nie wiem, czy po polsku dokładnie się tłumaczy. To jest takie magiczne coś.
No, to jest taka magia bardzo.
Magic.
Teraz mi się przypomniało, kuzynka i koleżanka mojej mamy miała w domu problemy. Mąż miał kochankę i mąż chciał się rozstać, nie? Z żoną i przeprowadzić się do kochanki. A ta żona bardzo nie chciała. I ta kochanka chodziła do wróżki i ta kuzynka mojej mamy też <laughs> chodziła do wróżki i jakieś tam różne dziwne rzeczy robiły. I ona mówiła, że obserwowała, jak ona przychodziła, ta kochanka, niedaleko drzwi jakieś smarowała jakieś tam różnymi rzeczami, tak, że jakby facet to zobaczy albo nie wiem.
O Boże. Takie rzeczy.
Wiecie, to jest... I takie osoby idą do kościoła później.
Tak, dokładnie.
<laughs> I to jest mega dziwne.
Idą do Dokładnie, ale wiecie, z tymi wróżkami, mi się wydaje, znowuż mi się wydaje, że teraz jest mniej, ale w 90. to było bardzo popularne. W ogóle, nie wiem, to jest bardzo takie. Ostatnio, jakieś 2 lata temu w Batumi właśnie byłyśmy z mamą i tam rozdawali takie ulotki i dali nam ulotkę i to była reklama jakiejś wróżki miejscowej. I mama powiedziała, to jest grzech i <laughs> wyrzuciła do śmietnika, mimo że moja mama nie chodzi do kościoła, ale ona nie lubi takich rzeczy, więc...
A jeszcze sól. Sól jest taką rzeczą.
Tak, ale ciekawe, czy wy też to macie, że jak przewrócisz na przykład, czy wysypiesz sól, to znaczy, że
Jak? No. Będzie kłótnia w domu.
będzie kłótnia, tak.
Muszę się przyznać, ja w to wierzę osobiście.
Ja nie.
No wiem, że to jest dziwny zbieg okoliczności, że akurat tego dnia w domu się pokłócimy, ale jakoś tak mam, że wierzę w to. Wiesz, jak trzeba zneutralizować to wszystko? Bierzesz wodę i dajesz.
Cukrem posypać?
Nie, wodę.
Wodę?
Bierzesz.
Woda bije sól?
Wow.
Ponoć tak.
Mój ojciec jeszcze mówi, mój ojciec bardzo wierzy w te wszystkie głupoty, właśnie w sól też. I jeszcze wierzy w to, że jak na przykład jak sprzątacie ze stołu i tam są takie okruszki albo coś takiego, to nie można tego ręką jakby sprzątać, tylko jakąś szmatką albo gąbką, bo jak to robicie ręką, to znaczy, że nie będzie pieniędzy w domu.
A
I zawsze kiedy mama albo ja coś tam sprzątałyśmy, teraz już nie mieszkam, ale kiedy mieszkaliśmy razem, to zawsze mój ojciec mówił, nie, nie róbcie tak, nie będzie kasy. I mama mówiła, Gogi, przestań. <laughs> To ja...
trzeba pracować, żeby mieć kasę.
Tak, dokładnie, a nie kurde, sprzątaj, nie sprzątaj.
I jeszcze sny. Bardzo dużo osób wierzy, jak coś się śni.
Tak, tak.
W ogóle w internecie, jak wypisujesz, jakby, jak to trzeba, jakby wyjaśnienie i wytłumaczenie tego wszystkiego, to jest mnóstwo rzeczy.
Tak.
I ludzie faktycznie wierzą, że coś złego mu się śniło i dzisiaj na przykład miał w planach pojechać busem gdzieś tam, nie? I coś złego się śniło i dlatego nie pojedzie, bo może dojść do wypadku samochodowego, załóżmy.
Mi się przypomniała ta babka o intuicji, co się wypowiadała.
Która?
Była jedna taka znana pani była w jednym z takim talk show gruzińskim i ją zapytali, czy ona ma intuicję.
Która? A!
<laughs> I ona powiedziała, że tak, ma super mocną intuicję, bo kiedyś ona, jej matka i dzieci miały gdzieś tam lecieć i ona czuła, że coś złego się stanie i powiedziała, żeby zostali w domu. I potem ją zapytali, a czy coś się stało rzeczywiście, a ona powiedziała, nie, ale gdyby oni polecieli, nie wiadomo, co by się stało.
Nie.
<laughs> To jest dokładnie to. Ale Gruzini dużo, dużo uwagę na to zwracają w ogóle.
Bardzo.
I jeszcze o snach, nie wiem, czy ty słyszałaś, ale przynajmniej tutaj tak się mówi, że jeżeli na przykład śniło się, że ktoś umarł we śnie, to jest dobry znak.
Tak, tak, będzie długo, tak, bardzo dobry znak.
To jest dobry znak, no.
I wiecie co, ja też mam czasami takie sny, co to samo mi się śni od czasu do czasu. I moje najgorsze sny, wiecie, z czym jest związane?
Z czym?
Z morzem.
Z morzem?
Tak. I z wodą.
Najgorsze?
Tak, najgorsze właśnie w Batumi. Śni mi się Batumi wtedy, kiedy nie było tych wszystkich wieżowców, czyli wyglądało tak, jak kiedyś wyglądało.
O.
Są ogromne, wysokie fale i ja staram się uciec stamtąd.
O kurde, to jest straszny sen.
Albo nagle kąpię się w morzu i nagle się zaczynają takie fale, więc to jest związane moje.
To jest straszny sen.
Bo się boję wody. Będziemy na tym kończyć.
Koniec. Idziemy do domów. Mamy nadzieję, że to było ciekawe.
Nie idziesz nigdzie.
Zostaj to. Że to było ciekawe dla Was. I co? Piszcie, w co tam wierzycie w Polsce, w jakieś dziwne rzeczy.
Zasubskrybujcie nasz kanał.
Oczywiście. Obserwujcie nas wszędzie, gdzie się da.
Czyli YouTube, Instagram, Facebook.
Instagram i Facebook.
I Wajmy Travel. I w Gruzji możecie nas obserwować, w sensie przyjechać na wakacje.
Tak. Jak wszystko się skończy, to szaleństwo.
Bo skończy się niedługo, tak? Nie może być tak, że granice są zamknięte.
Oby, oby. Cukier twoim ustom, Maja, cukier twoim ustom.
Cukier, cukier. No to co?
To co? Na razie.